Nam dziś góry, doliny, żegnajcie nam dziś notatki i łzy. Gdy Dunajec wzywa, to wnet wyruszamy, paprykarz i dżem dodają nam sił. Hej ho, biały wita, w każdej chacie jest kosmita, kto na góry jest za stary, ten dziś myje gary. Hej ho, biały wita, w każdej chacie jest kosmita, kto na góry jest za stary, ten dziś myje gary. Tydzień za nami mało zostało, pogody tu brak, choć ludzi już nie. Redemptor choruje, Wawrzynów nie mało, a w Ksawer przytulnie i wcale nieźle. Hej ho, biały wita, w każdej chacie jest kosmita, kto na góry jest za stary, ten dziś myje gary. Hej ho, biały wita, w każdej chacie jest kosmita, kto na góry jest za stary, ten dziś myje gary. Na hali konackiej misiu grasuje, przypomni ci o tym co dzień SMS. Dominik w tym roku króluje, choć Ksawer najlepsze ciasto ma też. Hej ho, biały wita, w każdej chacie jest kosmita, kto na góry jest za stary, ten dziś myje gary. Hej ho, biały wita, w każdej chacie jest kosmita, kto na góry jest za stary, ten dziś myje gary.
Mała marynarska przerwa techniczna. Będziecie teraz świadkiem rzeczy, która się zdarza bardzo rzadko. Raz na 2000 lat, no może raz na 100. Będzie to marynarski sen. Żeby obudzić marynarza, no nie jest tak prosto, bo marynarze z reguły, poza tym, że pływają, to robią różne inne rzeczy, mało odpowiedzialne, więc będziecie musieli nam pomóc. Taką mamy nadzieję, bo inaczej marynarz tutaj zostanie, a nie wiem, czy ktoś będzie miał go siły wynieść. Xaverianum wygra dziś festiwal. Xaverianum wygra dziś festiwal. Jest to festiwal piosenki wszelkiej, jest to festiwal piosenki wszelkiej. Śpiewamy tu dobrze tylko czasem. Śpiewamy tu dobrze tylko czasem. Wygramy, wygramy dziś z hałasem, wygramy, wygramy dziś z hałasem. Możemy wam oddać pierwsze miejsce. Możemy wam oddać pierwsze miejsce. Będziemy się cieszyć też drugiego, będziemy się cieszyć też drugiego.
A gdyby się nam zdarzyło trzecie, a gdyby się nam zdarzyło trzecie, nic się nie stanie złego przecie, nic się nie stanie złego przecie. Więc bracie, pakuj się na Dunajec, więc bracie, pakuj się na Dunajec. Chwytaj za śpiewnik i gitarę, chwytaj za śpiewnik i gitarę. Będziesz się bawił tu doskonale, będziesz się bawił tu doskonale. Nie będziesz chciał wracać wtedy wcale, nie będziesz chciał wracać wtedy wcale. Marynarz chyba wstał. Sam. To nie przypadek. Ksawer na czele! Odwróć tabelę!